Witajcie kochani w kolejnym odcinku naszej serii. Codziennie rano spotykamy się po to, żeby tutaj większą grupą otworzyć Boże Słowo, Pismo Święte i wczytać się w to, co Bóg do nas mówi. I wierzę, że tworzymy tutaj wyjątkowy klimat, patrząc również na komentarze, które są pod moimi filmami, że nie ma tutaj hejtu, nie ma tutaj jakichś krwawych dyskusji teologicznych. Jest to wspaniałe, bezpieczne miejsce, gdzie możemy po prostu budować swoje serca na tym, co jest fundamentem, na Jezusie Chrystusie. Dzisiaj zabieram Was do listu do Filipian, trzeci rozdział i dziesiąty werset. Ostatnio w naszej grupie domowej, kaszubskiej grupie domowej, jak ją nazywamy, żeśmy studiowali właśnie ten cały trzeci rozdział i jest to kopalnia różnych spostrzeżeń, wskazówek, które od Boga możemy odebrać. Ale dzisiaj tylko dziesiąty werset. Żeby poznać Jego i moc Jego zmartwychwstania oraz swój udział w Jego cierpieniach, upodabniając się do Jego śmierci. To jest kontynuacja poprzednich wersetów, gdzie pa- Paweł pisze o tym, że wszystko, co było dla niego zyskiem, uznał za stratę ze względu na Chrystusa. Wszystko uznał za śmieci w porównaniu z doniosłością poznania Chrystusa. Wcześniej wymienia różne swoje atuty, że tak powiem, jako człowieka wykształconego, pochodzącego z właściwego narodu, z właściwego plemienia, z właściwej frakcji teologicznej, tak? To wszystko takie wspaniałe i cudowne i to wszystko zestawia z poznaniem Chrystusa i mówi, że to wszystko jest jak gnój, dosłownie mówiąc, jak śmieci w porównaniu z Jezusem. I to wszystko uznał za nic po to, żeby poznać Jego, żeby poznać Jego. Poznanie Chrystusa jest warte wszystkiego. Zupełnie jak w tej przypowieści o, o tym skarbie, którym jest Boże Królestwo i my jako grzesznicy, którzy zaczynamy poznawać Bożą miłość i znajdujemy Boże Królestwo, znajdujemy tą Bożą miłość. Zostawiamy wszystko, żeby pozyskać właśnie to, co znaleźliśmy. Ale z drugiej strony Jego osoba jest tak ważna dla nas, jest w centrum, ponieważ On najpierw również nas uczynił w centrum. On również dla nas przyszedł tutaj i oddał wszystko, co miał, oddał swoje życie, ponieważ my byliśmy dla Niego tak cenni. I wszystkie inne rzeczy były mało ważne w porównaniu z nami. Tak więc jak zawsze On jest pionierem i On pokazuje nam, jak to ma być. On pierwszy umiłował, On pierwszy ukochał, On pierwszy dostrzegł skarb, którym my byliśmy i teraz my odpowiadamy na tą miłość również znajdując skarb w Chrystusie. Tak więc poznanie Jego jest czymś najwspanialszym I moc Jego zmartwychwstania. Wiecie, dotknęły mnie te słowa. Ten werset w ogóle jest bardzo rozbudowany i tu się kryją, wierzę, głębokości wielkie, których dzisiaj nie poruszę, bo, bo jeszcze nie jestem świadoma ich <laughs> po prostu. Ale to, co ostatnio do mnie dotarło, to że jest moc w zmartwychwstaniu Chrystusa. Jest to moc okazana nie tylko przez to, że, yy, że śmierć została pokonana, tak? Coś, co było odwiecznym naszym wrogiem i najgorszą rzeczą, która mogła nas spotkać, właśnie śmierć, to zostało wszystko pokonane w Chrystusie przez Jego zmartwychwstanie, przez Jego śmierć i zmartwychwstanie. Ale również dlatego, że Jezus, kiedy zdecydował się umrzeć na krzyżu, to On zdecydował się oprzeć z wiarą na tym, co zrobi z Nim Ojciec. I nie próbował po ludzku zapewnić sobie po prostu jakiegoś ży- po prostu życia, czy, czy wygodnego życia, a jakiegokolwiek życia. Nie, nie uczepił się, tak jak ludzie się czepiają, prawda? Tonący brzytwy się chwyta. <laughs> Czyli chwytamy się za wszelką cenę, żeby tylko nie umrzeć. Jesteśmy w stanie zrobić straszne rzeczy tylko po to, żeby nie umrzeć. Jezus nie zrobił tego, ponieważ zaufał, że, że Ojciec zbudzi go z martwych. I jest moc w Jego zmartwychwstaniu, ponieważ jest tam pokazana niesamowita wiara naszego Pana. Niesamowita Jego wiara. Że On naprawdę zaufał, że teraz się kończy wszystko i On zaufał, że to nie będzie koniec. Że zaraz będzie ciąg dalszy, ale to nie o własnych siłach zapewni sobie ten ciąg dalszy, tylko przez wiarę, że Ojciec coś z nim zrobi, tak? Że, że Bóg dokończy tego dzieła. I dlatego jest moc w Jego zmartwychwstaniu pokazana, ponieważ On poddał się i przez to doświadczył niesamowitego przełomu, wyniesienia, zwycięstwa. Jest, jest pokazany ten mechanizm, że kiedy my opieramy się na Bogu, to Bóg może robić wspaniałe rzeczy. Ale my musimy się oprzeć na Nim, zaufać, tak jak Jezus zaufał, że zostanie z martwych wzbudzony. Tak więc poznanie Jego, moc Jego zmartwychwstania oraz swój udział w Jego cierpieniach. Kiedy my idziemy za Jezusem, to również cierpimy. I ja wiele razy nagrywałam różne odcinki. Nie można powiedzieć, że jestem <laughs> kimś, kto promuje Ewangelię sukcesu. Chyba że rozumiemy odpacznie sukces. Dla mnie sukcesem jest po prostu pełnienie Bożej woli i um, sukcesem jest życie w pełni Ducha Świętego. Ale to nie oznacza, że życie jest wtedy proste, bez problemów i że jest high life. Nie. E, tak więc ja dużo mówię na temat cierpienia, może nie dużo, ale mówię o tym. Mówię o cenie, którą mamy zapłacić, mówię o tym, że to jest część naszego życia chrześcijańskiego, prześladowania. Sama ich doświadczyłam, kiedyś bardzo mocno, teraz ostatnio mniej, ale również doświadczam. Każdy, kto coś robi, W Bożym Królestwie doświadcza działania diabła, przeciwności. Tak więc jest to część nieuchronna. Po prostu dokąd żyjemy na tym świecie, tak będzie. Jezus tego doświadczał, apostołowie tego doświadczali, my również tego doświadczamy. Tak więc mamy swój też udział w Jego cierpieniach. On cierpiał i my również cierpimy, idąc za Nim, ponieważ jest tarcie między tym światem Bożym a światem, w którym żyjemy. I to tarcie czujemy na własnej skórze, tak, czujemy na własnym życiu. I ostatnia fraza, upodabniając się do Jego śmierci. Myślę, że tu nie chodzi o to, że, że mamy być masochistami, mamy być ludźmi, którzy szukają okazji do tego, żeby cierpieć. A Jezus tak nie robił. Jezus tak nie robił. Jego cierpienie wynikało z tego, że ludzie go nie rozumieli, że, że ludzie byli przeciwni tej drodze, którą on pokazywał, przeciwnego ducha byli i dlatego Jezus cierpiał. Ale kiedy my idziemy za Jezusem, upodabniamy się również do Jego śmierci przez to, że nie chwytamy się życia za wszelką cenę. Wiemy, że coś jest dalej. Wiemy, że to życie na tej planecie, tutaj to cielesne, jest y, ograniczone czasowo, zaraz się skończy. A y, to, na czym się skupiamy, to cała wieczność. Dlatego nie będziemy w imię ratowania swojego życia robić rzeczy podłych, grzesznych, brudnych, bo Chrystus jest dla nas teraz najważniejszy. I upodabnienie się do Jego śmierci oznacza również to, że my ufamy, tak jak Chrystus zaufał, że zostanie zmartwychwzbudzony, że Jego śmierć nie jest końcem, tylko to jest jakby ostateczny akt poddania się Bogu. I przez ten akt może się dokonać coś najwspanialszego w przyszłości. I tak samo my, kiedy umieramy dla siebie samych, umieramy dla swoich planów, swoich marzeń, jakichś wyobrażeń, po prostu odstawiamy to, mówimy nie. To, co Bóg chce, jest właściwe. Nie dlatego, że mnie tak wychowano, tylko dlatego, że już poznałam Go na tyle. Jest to rozsądny wybór. Rozsądny duchowo wybór, bo kiedy ty trzymasz z Bogiem, to to jest najlepszy układ, jaki może być. Trzymasz z Panem Wszechświata. Nie może stać ci się krzywda. Tak więc, mm, ale jest to jednak poddanie się, jest to jednak uniżenie się i, i czasem jest to <laughs> bardzo bolesny proces wewnętrzny, to umieranie dla siebie. Kiedy umieramy dla siebie, upodabniamy się do śmierci Chrystusa, bo On również zaparł się siebie i poszedł na krzyż, chociaż bardzo się bał. Ale wiedział, że jest coś dalej. I ta wiara, ta wiara go przeprowadziła pomimo strachu, pomimo bólu, pomimo tego, że, że było jakieś zamieszanie, że był wstyd, były te wszystkie trudności, to on zdecydował się to zrobić. I, i my tak samo, my tak samo idziemy za nim i decydujemy się umierać dla tych swoich różnych również przyjemności, um, jakichś koncepcji na życie. Teraz jest mnóstwo tego, różnych propozycji. Zrób to, pojedź tam, zamieszkaj tu, zmień pracę, zmień żonę, <laughs> zmień samochód. E, Są różne propozycje, ale my, kiedy sięgamy po słowo, kiedy przychodzimy do Boga i mówimy te wszystkie koncepcje, może są atrakcyjne, ale ja wybieram Twoją koncepcję, Boże. Ja wybieram Twój styl życia. Coś, co może się wydawać anachroniczne ludziom tego świata teraz, że czytamy księgę, która była napisane, napisana tysiące lat temu. Czytamy ją, bo wierzymy, że to jest prawda. I jest to rodzaj umierania. Jest to rodzaj, rodzaj zapierania się siebie, zapierania się tego, co mówią nam zmysły często, co mówi tak zwany zdrowy rozsądek, przez niektórych tak y, określany. Dobrze jest być z Tobą, Boże. Dobrze jest być w Twojej obecności. Jesteś dla nas najcenniejszy, Jezu, najcenniejszy. Jesteś perłą naszego życia. I nie jest trudno zostawić wszystko dla Ciebie. Czasami jest trudno, bo tak nie czujemy, bo się boimy, ale patrząc na, na Twoją wielkość, na Twoją miłość i szlachetność, nie jest wtedy trudno. Jest to najbardziej właściwa droga, jaką można iść. Dziękuję Ci, że, że jestem godna <laughs> tego, że Ty mnie zaprosiłeś do tego, by iść w Twoje ślady, żeby upodabniać się do Ciebie w każdej części Twojego życia, również w tym umieraniu, również e, doświadczając mocy zmartwychwstania i tego fizycznego, które będzie kiedyś, ale również tego duchowego, którego teraz doświadczam wielokrotnie. Dziękuję Ci, Jezu, że, że mogę Ciebie naśladować, że, że moje życie może być poddane Tobie. To jest najwspanialsza rzecz. Jesteś dla mnie najważniejszy. Najważniejszy ze wszystkiego. Wielbię Ciebie, oddaję Tobie chwałę. Cieszę się Tobą. I wiem, że nikt mi Ciebie nie zabierze. I całą wieczność będziemy razem.
Dobrze jest być naszym Bogiem, dobrze jest być, kochani, w Jego obecności. Dobrze jest iść za Nim i robić to, co On, doświadczać tego, co On. Tych wspaniałych rzeczy, ale również tych trudnych rzeczy. Wtedy, mm, wtedy jesteśmy jak bracia, tak? On jest naszym starszym bratem, a my jesteśmy tymi młodszymi, które, którzy idą za Nim i, i żyją tak samo jak On. Kochani, dziękuję Wam bardzo za ten poranek wspólny. Zapraszam na jutro. Błogosławię Was. Do zobaczenia.